Witajcie. Jak Bóg pozwoli, to od 16 sierpnia tego roku oczywiście będą live'y, jeżeli chodzi o słuchanie Biblii. I co robimy na tych live'ach? Bo one już właściwie są, tak? Tylko to były takie testy, jak słuchaliśmy Nowego Testamentu, dzisiaj ostatni dzień, tak? Zobaczcie sobie, jaka jest data pod tym filmikiem, który to dzień. I będziemy słuchali Biblii od Starego Testamentu, czyli od Księgi Rodzaju do Księgi Objawienia, ok? Czyli jedne live'y będą dłuższe, inne będą krótsze. Czasami będziemy słuchali kilka ksiąg, ale jak powiedzmy będzie Księga Rodzaju, no to tylko jedna księga, tak? Ponieważ ona jest długa. Tak samo Księga Wyjścia i tak dalej, nie? Także pewne live'y będą dłuższe, inne będą krótsze, aczkolwiek jak będą te mega krótkie księgi, jak Księga Jonasza powiedzmy, tak? To sobie to połączymy z innymi księgami, aby live nie trwał mniej niż godzinę, ok? Zawsze chcę, aby było więcej niż godzinę. I po słuchaniu Biblii zazwyczaj robiliśmy coś takiego ostatnio, że oglądaliśmy jakieś kazanie, powiedzmy, albo ogólnie jakiś przekaz, tak? I to objaśniałem, ok? Także myślę, że to jest ciekawe, także jak ktoś będzie miał ochotę, to od 16 sierpnia każdego dnia, codziennie o godzinie 19, jak Bóg pozwoli, tak, i będziemy żyli, będziemy słuchali właśnie Biblii, ok? Będzie widać wasze wiadomości na czacie, będę mógł na to odpowiadać i tak dalej. Także jak ktoś chce, nic na siłę, ok? Ale jak ktoś chce, to zapraszam. Jeżeli ktoś oczywiście ma ochotę, aby samemu słuchać Biblii, no to może sobie samemu ściągnąć, tak? Te live'y będą polegały na tym, że będę odpowiadał na coś, będę chwilę stopował i tak dalej, tak? Aby odpowiadać na jakieś pytania na czacie, także te live'y to będzie właśnie taka rozmowa z wami też, tak? Także to nie będzie samo słuchanie Biblii. Podobnie będzie pod koniec tych live'ów, że będzie objaśnianie, ok? Jeszcze jedna kwestia, taka osobna, którą chcę powiedzieć. Znajomy mi podesłał taką informację, że pytał kilku pastorów, co się tyczy szczepionki, tak? Pytał kilku pastorów, jakie oni mają do tego podejście. I wiecie, co mnie najbardziej uderzyło? Że wielu pastorów, tych charyzmatycznych, popiera szczepionkę. Co mam na myśli? Mam na myśli ludzi, którzy właśnie chodzą w mocy Ducha Świętego, tak? Wypędzają demony w imieniu Jezusa, uzdrawiają w imieniu Jezusa.
I to mnie tak irytuje, bo boją się, że wirus ich dotknie. Nagle jak wirus się pojawia, to nie mają wiary. Zobaczcie, ja jakoś nie chodzę i nie głoszę wszem i wobec, że uzdrawiam, wypędzam demony i tak dalej. Ok? Ja jakoś o tym nie mówię, a się okazuje i objaśnia, że mam większą chyba wiarę niż ci ludzie, bo nie przyjmuję tej szczepionki, więc jak to jest? Jak to jest, że ludzie, którzy mówią tyle o wierze, tyle o cudach, znakach i tak dalej, nagle gdy jest prawdziwy test wiary, to oni tej wiary nie mają. To czemu w ogóle wy, pastorzy, głosicie o tych znakach i cudach? Jak nie wierzycie, że możecie być uzdrowieni, powiedzmy, od wirusa mocą Boga, nawet jakby miał was dotknąć. To czemu w to nie wierzycie, tylko uciekacie się do cielesnych rozwiązań? To jest żałosne, moim zdaniem, tak? Nie tylko moim zdaniem, to ogólnie jest żałosne. No bo jak można mówić tyle o wierze, a jednocześnie chwytać się cielesnych rozwiązań? To nie macie tej wiary, tak? O której tyle głosicie, tyle mówicie o tych uzdrowieniach i tak dalej. A nic z tego nie wynika, bo się okazuje i objaśnia, że nie macie tej wiary, ok? I to jest najbardziej zabawne, że ludzie, którzy polecają szczepionki, to są ci, którzy właśnie wypędzają demony, uzdrawiają i tak dalej w imieniu Jezusa, tak? To jest najbardziej zabawne. Ja bym rozumiał to od, powiedzmy, ludzi, którzy nie uznają darów Ducha Świętego. Pojąłbym to od, powiedzmy, cesacjonistów, tak? Że oni tego nie uznają. Jak ktoś nie wie, kto to jest, to niech sobie wpisze cesacjonizm, ok? Niech sobie to wygoogluje. To są ludzie, którzy odrzucają dary Ducha Świętego, ok? Tacy nie do końca właśnie wierzą w moc Boga, w uzdrowienia. No to od nich bym pojął, że oni by mówili, że należy przyjąć szczepionkę. Ale ludzie, którzy chodzą w mocy Ducha Świętego, że oni to polecają? Hipokryzja level hard, pokazuje i objaśnia, tak? No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na te live'y, tak, od połowy sierpnia, od poniedziałku, od 16, jak Bóg pozwoli i będziemy żyli. Będą te live'y every single day, ok? Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.